Cześć, witajcie moi mili. Dzisiaj będę Wam opowiadać o bardziej współczesnej gwieździe, choć w ostatnich latach w największych hitach jej nie widzieliśmy. Ale przecież to specjalistka od komedii romantycznych Meg Ryan, chyba najsłynniejsza dziewczyna z sąsiedztwa, obok Sandry Bullock, o której Wam niedawno opowiadałam. Co się stało, że ta aktorka jakoś tak gdzieś pobłądziła po drodze? Myślę, że była jedną z najbardziej pechowych artystek, jeżeli chodzi o Hollywood, bo jak wyjaśnicie odrzucenie najbardziej znaczących ról, jakie mogły się przytrafić aktorce? Naprawdę albo miała totalnie niefart w doborze tych ról, nie wiedziała co odrzucić, bo odrzucała role fenomenalne i opowiem Wam dzisiaj jakie, albo po prostu chyba powinna już w pewnym momencie stwierdzić, że jak coś jej się wydaje, że nie pójdzie i że to jest niefajne, to jednak warto zaryzykować, bo aż jestem wkurzona, jak o tym mówię, bo Meg Ryan mogła nam pokazać zupełnie inne oblicze niż tej tylko słodkiej dziewczyny z komedii romantycznych, jakie pamiętamy. Ale myślę, że będziecie zszokowani tym, jak Meg Ryan wygląda dzisiaj, bo coś tam też nie pykło. Myślę, że to tęsknota za tym dawnym blichtrem, za tą sławą, za atencją, za wielkimi sukcesami sprawiła, że Meg Ryan postanowiła zainwestować i to niemało w swój wygląd, ale jeżeli już chciała inwestować dużo, to jednak mogła trochę więcej, bo nie wiem, czy dobry lekarz by się na to zdecydował, żeby tak zrobić. Ale dobra, bo nie chcę Wam wszystkiego zdradzać i oczywiście już się tutaj na początku zapętliłam, ale nie dajcie się zwieść historii, tutaj jeszcze jest bardzo duży kawał i bardzo Wam chętnie opowiem o życiu Meg Ryan, o tym, co się stało po drodze, gdzie miała zagrać, ale zanim do tego przejdziemy, to dzisiaj polecam Wam książki, bo jak wiadomo czytać warto, a dzisiaj mam fajną gratkę, bo aż dwuczęściowa opowieść o młodej pisarce, która chce rozwijać się, jest u progu kariery, ale przychodzi do niej zlecenie, które z pozoru wydaje się taką po prostu robotą dla kasy, a wciąga ją niesamowicie i to w niesamowitą historię, tajemnica. Sprawa, która nie trafiła do niej z przypadku, a na dodatek mamy dwie części, więc bardzo fajnie, szczególnie w kontekście konkursu, który już na Was czeka na Instagramie, ponieważ ta powieść o tytule Czwarta powieść Agnieszki Janiszewskiej, czyli autorki, którą już znacie z moich poleceń i na pewno się nie zawiedliście, jeśli zamówiliście jej książki, będzie do wygrania u mnie na Instagramie. Dwie części, czyli cztery książki w sumie, ale oczywiście trafią do dwóch osób, które odpowiedzą dzisiaj bardzo dobrze na pytanie konkursowe, które już tam na Was czeka. Książki będą nam towarzyszyć oczywiście przez całą historię o Meg Ryan, a my zabieramy się już za historię tej aktorki.
Meg Ryan urodziła się jako córka niespełnionej aktorki i nauczycielki szkoły podstawowej Susan Jordan i nauczyciela matematyki Harry'ego Hyry. Wychowała się z dwiema siostrami, Daną i Annie, oraz bratem Andrew. Urodziła się 19 listopada 1961 roku. Nie wszyscy wiedzą, że Meg Ryan ma polskie korzenie. Ostatnio w jakimś wywiadzie dowiedziałam się, że jeżeli by przejrzeć przez Hollywood i jakieś 10 pokoleń wstecz, to okazuje się, że wszyscy mają polskie korzenie, bo jest nas dużo, a na dodatek jesteśmy dzielnym narodem i zdolnym i potomkowie <laughs> nasi jeszcze dużo osiągną pewnie w świecie, bo też lubimy się po świecie poruszać i przemieszczać. Natomiast Meg Ryan, no to już nie aż do 10. pokolenia trzeba się cofać, żeby te polskie korzenie odnaleźć. Właściwie nazywa się Margaret Mary Emily Ann Hyra. Jej rodzicami są Harry Hyra, nauczyciel matematyki polskiego pochodzenia, i matka Susan z domu Ryan, pochodzenia irlandzkiego. Jej rodzice rozwiedli się w 1976 roku, kiedy miała 15 lat. Matka opuściła rodzinę i ponownie wyszła za mąż. Meg, czyli skrót od Margaret, jako młoda dziewczyna nie marzyła od razu o tym, żeby zostać aktorką, ale jednak chciała pokazywać swoją twórczość. Otóż na początku myślała, że dziennikarstwo będzie dobrym pomysłem na spędzenie życia w tym zawodzie. Studiowała nawet dziennikarstwo, a żeby zapłacić za studia, dorabiała jako modelka. Jak się później okazało, pisana jej jednak była rola aktorki, która będzie taką amantką dla mężczyzn z przedmieścia. Na początku jednak oczywiście nie były to nie wiadomo jakie propozycje. Została zaangażowana do dramatu Bogate i Sławne. Po debiucie kinowym spędziła ponad 2 lata na planie popularnej opery mydlanej As the World Turns. Grywała również w reklamówkach, możecie ją chociażby pamiętać ze starej reklamy Burger King, a potem przyszedł przełom. Ciekawa jestem właśnie, czy aktorzy wiedzą, kiedy ten przełom nastąpi. No jeżeli chodzi o Meg, to jak już Wam powiedziałam, po niej bym się tego nie spodziewała, ale faktycznie tu się udało, kiedy dostała rolę w komedii romantycznej, kiedy Harry poznał Sally w 1989 roku, gdzie w restauracji odgrywa miłosną ekstazę, udając orgazm. To była taka mocna scena, miała być zabawna, no co kogo śmieszy, natomiast faktycznie bardzo wielu osobom utkwiła w pamięci i zrobiła z Meg Ryan gwiazdę. Ale to już był taki początek i chyba Meg postanowiła iść za ciosem, bo takich miłosnych historii w jej wykonaniu potem było naprawdę sporo. Od sukcesów w komedii romantycznej, kiedy Harry poznał Sally, później przez Bezsenność w Seattle, Masz wiadomość, Dowód życia, Katie Leopold, Francuski pocałunek.
Poza wielką popularnością te filmy przyniosły jej również nominację do nagrody Złoty Glob. Meg Ryan jednak nie jest jakąś utytułowaną aktorką, mimo tej wielkiej popularności. Często jednak to idzie w parze, że jednak te najbardziej znane aktorki Hollywood często są laureatkami Oscara. Tutaj tak nie jest. Być może dlatego, że nie było właśnie tych zbyt wymagających ról. Była specjalistką od ról uśmiechniętych, trochę czasem nieporadnych, ale sympatycznych i fajnych dziewczyn. Oczywiście świetny duet tworzyła z Tomem Hanksem, którym później ją często łączono. Mówiono, że była między nimi taka chemia, że to na pewno też w życiu prywatnym jest para. Tom Hanks bardzo często temu zaprzeczał. No właśnie, ale tak jak już Wam powiedziałam, próżno u niej szukać poza tą pierwszą komedią romantyczną takich ról przełomowych, co nie znaczy, że nie były jej proponowane. Miała bowiem talent do odrzucania ról, które były przełomowe dla wielu aktorek i które na pewno zapadły nam wszystkim w pamięć. Sami się przekonajcie. Odrzuciła propozycję roli jako prostytutka w Pretty Woman, w którą wcieliła się Julia Roberts i to był dla niej przełom. Jodie Foster w Milczeniu owiec zrobiła furorę i również był to dla niej przełom. Później współczesna femme fatale w Nagim Instynkcie, ponieważ najpierw miała tę rolę dostać Joanna Pacuła, później właśnie Meg Ryan, dopiero później zdecydowano się na Sharon Stone, która również zrobiła furorę w tym filmie i jedzie na nim od wielu, wielu lat. A także nie przyjęła roli żony mafijnego bossa, którą zagrała Uma Thurman w Pulp Fiction. No ale nie wiem, pech czy co, nie mam pojęcia, dlaczego odrzuciła tyle świetnych ról. Nie mam, naprawdę, sorry. Natomiast nie to, żeby Meg nie próbowała, no bo próbowała. Próbowała kilka razy zrobić taki przełom, zmienić tę rolę, zmienić postrzeganie swojej osoby, zagrać coś innego, ale jak już próbowała, to bez powodzenia. Grała ekstrawagancką dziewczynę w dramacie biograficznym The Doors, outsiderkę w dramacie Krew z krwi, kość z kości, a także alkoholiczkę w melodramacie Kiedy mężczyzna kocha kobietę. No ale powiecie, no co, odrzucała świetne filmy, a brała rolę w tych gorszych, a niektórzy na pewno pomyślą, że może i te dobre filmy by położyła. Nie wiem, być może jest to aktorka, która miała talent do komedii romantycznej, za to należy jej się szacunek. Potem było też Miasto Aniołów, Dowód Życia czy thriller Tatuaż. Ten ostatni został przyjęty przez widownię dość chłodno. A co jeżeli chodzi o życie prywatne? No tutaj było dość poukładane od czasu, kiedy aktorka związała się również z popularnym aktorem Antonim Edwardsem, którego żonę grała w filmie Top Gun.
Jej mężem został natomiast Dennis Quaid.
Poznali się na planie filmu, była to komedia Interkosmos z 1987 roku. Ale nie zaiskrzyło wtedy między nimi od razu. Zakochali się dopiero w sobie później na planie innego filmu, thrillera Zmarły w chwili przybycia. Zaręczyli się w walentynki 1991 roku.
Rok później na świat przyszedł ich syn Jack. No i mówiono o nich, że pasują do siebie idealnie. Wiecie, często są te tytuły, idealna para Hollywood. No faktycznie u nich tak było, bo oni mieli taki niewymuszony urok w sobie. Faktycznie widać było, że się dobrze dogadują, że jest to para, która nie jest ze sobą dla jakiegoś biznesu czy coś, ale jednocześnie przez to, że byli tacy wyluzowani i ogólnie nie bardzo zależało im na tej atencji mediów nad ich związkiem, ani też jakby nie byli tacy jak Kim Kardashian i Kanye West, że tam po prostu widać, że 7 godzin ktoś nad tą Kim sterczał, żeby ona tak wyglądała. Meg Ryan wyłaziła rozczochrana, zresztą ona później wylansowała tę fryzurę na taką szczotę, która była później modna również u piosenkarek w latach 90. Jej mąż również jakoś taki był, wiecie, na takiego zadziornego amanta trochę pozował, na takiego niepokornego chłopaka. Czy pozował, czy taki był faktycznie, tu się można kłócić, bo niektórzy oczywiście mówili, że to był przemyślany wizerunek, ale wydaje mi się, że nie bardzo. Zresztą trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o ich modowe wcielenia, to oni przechodzili różne estetyczne fazy. Na początku na pewno się inspirowali hipisami, ale zawsze przechodzili te zmiany w duecie. Byli nierozłączni w sumie modowo też. Najczęściej pokazywali się w czerni od stóp do głów albo w czarno-białych zestawach. W totalnym synchronie, jakby się umawiali. Zdarzało im się nosić nawet identyczne garnitury albo ten sam biały t-shirt. Ale nastał rok 1999. No i nastąpił tutaj krach. A temu krachowi była właśnie winna Meg Ryan. No a może zwalimy tu winę na Russella Crowe, którego poznała na planie filmu Dowód życia. Zawsze jakiś kozioł ofiarny musi być. No ale <laughs> nie uda nam się, no bo jednak Meg Ryan tym kozłem ofiarnym została. Właśnie od 1999 roku do 2001 wszyscy uznawali ją za kobietę, która rozwaliła związek, w którym oni pokładali takie nadzieje. Małżeństwo idealne, a ona z tym Russellem, jak ona mogła? Zobaczyłam, jak to jest nosić szkarłatną literę, mówiła Ryan. Ryan twierdziła co prawda, że wdała się w romans, gdy małżeństwo już chyliło się ku upadkowi, ale nikt nie chciał jej wierzyć. Russell był gorącym nazwiskiem, podczas gdy gwiazda jej męża przybladła. Kiedy Meg Ryan zaczęła się ze swoim mężem spotykać, to faktycznie on był popularniejszy od niej i później to się odwróciło. Była ikoną. No ten romans ostatecznie w 2001 roku doprowadził do rozpadu małżeństwa, ale z Russellem Crowe rozstała się również w tym samym roku. Wiele lat po rozwodzie aktorka zwierzyła się w wywiadzie dla amerykańskiego InStyle, że Dennis notorycznie ją zdradzał. Jej były mąż odgryzł się, że ma żal do byłej żony za publiczne pranie brudów. Nasz syn nie powinien czytać w prasie o tym, jak zakończyło się małżeństwo jego rodziców, co nie zmienia faktu, że relacja z Meg była najlepszym związkiem mojego życia, powiedział w New York Daily News.
Faktycznie ich syn później mówił, że jego dzieciństwo było dalekie od normalnego, ale no, miał też dużo korzyści z tego, nie ma co kryć. Mimo że jego rodzice nie do końca się dogadywali zawsze i że może faktycznie do tych mediów za dużo przeniknęło, to był bardzo kochanym dzieckiem. Później Meg była w nieformalnych związkach. W 2006 roku adoptowała dziewczynkę z Chin, Daisy. Od listopada 2010 do sierpnia 2014 była związana z wokalistą Johnem Mellencampem. W 2017 roku ponownie się związali, a w 2018 zaręczyli. Jej były mąż jeszcze później próbował szczęścia wielokrotnie. Jest już trzykrotnym rozwodnikiem. Z Kimberly, mamą trzyletnich bliźniąt, rozstał się 2 lata temu. Ich syn również próbuje szczęścia w aktorstwie. Z ciekawostek to powiem Wam, że w latach 90., a dokładnie w 1994, Meg uznana była przez magazyn People za jedną z najpiękniejszych osób na świecie. Zasiadała też w jury konkursu głównego w Cannes w 2003 roku. I ma też nazwaną na swoją cześć planetoidę 8353 Meg Ryan. W 2015 roku postanowiła spróbować swoich sił w reżyserii. Jej film opowiadający o Ameryce czasów II wojny światowej przeszedł jednak bez echa. No ale trzeba przyznać, że od obojga małżonków, już teraz eks-małżonków, odwróciło się Hollywood. Teraz w Hollywood lansowany jest trochę inny typ kobiety, raczej takie siłaczki są w modzie, prawda, niezależne kobiety, a nie takie romantyczne i nie zawsze poskładane kobiety, tak jak Bridget Jones była kiedyś, tak Meg Ryan myślę, że miała podobne role. No a poza tym Meg Ryan utraciła tę swoją taką młodzieńczą werwę, ale nic by w tym nie było złego, bo przecież oczywiście wiadomo, że kino dla kobiet jest mniej łaskawe niż dla mężczyzn. Faceci dojrzali mają dużo więcej ról do zagrania niż dojrzałe kobiety. Często później są to już tylko role drugoplanowe, role matek, sióstr, żon, ciotek i tak dalej, babć. Natomiast z tym upływem czasu na pewno trzeba się pogodzić i tutaj chyba był główny problem Meg, bo ona zrobiła ze swoją twarzą coś strasznego. Do pewnego momentu było okej, widać było, że coś tam było poprawiane, ale to jeszcze wszystko było takie w ramach dobrego smaku. I nagle bum, wszystkie media piszą o tym, jak dzisiaj wygląda Meg Ryan. I faktycznie trudno ją poznać, nie wygląda to dobrze. No może zmarszczek faktycznie na tym opuchniętym poliku nie ma, ale no poza tym polikiem niewiele widać. Aktorka ponoć przyznała się do poprawiania ust, nosa i botoksu policzków, no ale trudno się tutaj nie przyznać. Ja oczywiście, wiecie, często mi piszecie, że ja się odnoszę z szacunkiem do wszystkich i ja to rozumiem. Wiadomo, że właśnie z tego powodu też, że bardzo często kobiety ocenia się przez pryzmat wyglądu, jest bardzo trudno pogodzić się z upływem czasu i z tym, że no ta atrakcyjność ulatuje, że ta właśnie świeżość, młodzieńczość no nie będzie trwała wiecznie.
Ale wydaje mi się, że jednak dojrzałe kobiety, które dbają o siebie bardzo, ale jednak robią to w bardziej naturalny sposób, są nadal piękne, eleganckie i naprawdę można powiedzieć wow, ależ czas się z nią świetnie obszedł, a tutaj jest to trudne i nawet patrząc na te starsze zdjęcia zobaczycie, że przecież Meg Ryan wyglądała rewelacyjnie, no a teraz no po prostu trochę jej szkoda. Najważniejsze natomiast, że się zrealizowała jako matka. Miejmy nadzieję, że jeżeli chodzi o jej miłość, to też się uda. Meg na szczęście grywa, natomiast często są to seriale i raczej mniej popularne role, no bo nie wyobrażam sobie, żeby teraz obsadzać ją w innej roli niż właśnie w roli ofiary operacji plastycznej i medycyny estetycznej. Niestety. No ale cóż, niektóre rzeczy, niektórzy ludzie powinni zostać w naszych wspomnieniach w tym najlepszym dla siebie okresie i tak właśnie moim zdaniem będzie z Meg Ryan. Kiedy tylko w jakiś sobotni czy piątkowy wieczór będzie lecieć, kiedy Harry poznał Sally, albo Masz wiadomość, czy Bezsenność w Seattle, to ja sobie nie odmówię spędzenia z Meg Ryan tych prawie 2 godzin, bo zdecydowanie są to bardzo fajne, przyjemne i relaksujące filmy, a dokładnie takie same są te książki, które Wam tutaj polecam. Pamiętajcie, czytanie rozwija naszą wyobraźnię, pomaga nam inaczej widzieć świat i przede wszystkim poszerza nasze horyzonty. Te książki na pewno Wam w tym pomogą, są lekkie, przyjemne, a jednocześnie skłonią Wasz mózg do pracy. Wiem, że słuchanie moich filmów też sprawia, że wyobraźnia pracuje, bo ja tutaj oczywiście okraszam te filmy zdjęciami, ale musicie sobie wiele rzeczy przypomnieć, wyobrazić, więc jak najbardziej, bardzo dobrze, że razem się tutaj rozwijamy, ale czytanie popłaca. Polecam Wam książkę o tytule Czwarta powieść Agnieszki Janiszewskiej. Pamiętajcie, że na Instagramie są te książki do wygrania. Dziękuję Wam za dzisiaj, nie zapomnijcie o komentarzu. Pamiętajcie, że na Spotify'u są też historie gwiazd w moim wykonaniu, taki podcast, więc jeżeli macie ochotę, to serdecznie Was zapraszam. No i oczywiście łapka w górę, jeśli Wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku. Proponujcie, o kim ma być. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną. Do zobaczenia. Pa!